Dzień dobry, spotykamy się w siedzibie firmy Aromeda, producenta marki Pat & Rub. Spotykamy się jeszcze w naszej starej siedzibie. Postanowiłyśmy nagrać cykl filmów, żeby przybliżyć Państwu naszą markę i miałyśmy nadzieję, że ten pierwszy film nakręcimy już w nowej siedzibie, gdzie będzie więcej miejsca, ale jesteśmy na starych śmieciach, gdzie jest ciasno, ale przytulnie. I ten film, gdzie odpowiemy na kilka pytań, które często pojawiają się w korespondencji, w mailach od Państwa, czy w pytaniach do eksperta i dotyczą marki ogólnie, będzie pierwszym z filmów, a w kolejnych odcinkach postaramy się opowiedzieć szczegółowiej o naszych produktach i dlatego są ze mną moje koleżanki, które zaraz się przedstawią. Ja nazywam się Magda Hajduk i jestem szefem firmy Aromeda, producenta Pat & Rub.
A ja nazywam się Renata Piotrowska, jestem chemikiem, kosmetologiem i w Aromedzie zajmuję się, opowiem Państwu o tym, co kryje kosmetyk w środku, z czego się składa, jak go można wyprodukować i różne takie tajemnice kompozycyjne.
A ja też mam na imię Renata.
Dla odmiany.
<laughs> Dla odmiany, <laughs> trochę inne. Suszczenko. Zajmuję się kosmetyką profesjonalną, jestem kosmetyczką z 25-letnim stażem i będę opowiadała o produktach, jak je stosować, jak wklepywać w swoje ciało, jak używać peelingów i innych produktów.
I nikt tego nie zrobi lepiej niż Enia.
Tak mówisz?
<laughs> Pierwsze pytanie, które widzę tutaj, to są początki firmy, jak powstała marka Pat & Rub.
No właśnie.
No właśnie, to jest bardzo ciekawa historia. Kilka lat temu ja zaczęłam zajmować się branżą kosmetyczną. Najpierw chciałam wprowadzić zagraniczną firmę na polski rynek, ale potem uznałam, że jednak wolę wyprodukować kosmetyki w Polsce. I z moją koleżanką i sąsiadką ówczesną, Kingą Rusin, postanowiłyśmy, że możemy zrobić coś razem. Ale jak zaczęłyśmy nad tym cosiem się zastanawiać, a wiadomo było, że chcemy zrobić kosmetyki świetnej jakości, to pomyślałyśmy, że chcemy zrobić kosmetyki naturalne. No i tak właśnie za pomocą naszej genialnej pani technolog, którą ja znałam już wcześniej, pani Zuzanny Kalman, takie kosmetyki naturalne, ale też cudowne w użyciu udało się wyprodukować. Tutaj widać cały nasz asortyment kosmetyków, części nie widać, bo stoi niżej. Tutaj widać nasze nowości. Może powiemy trochę o nowościach.
To są nowości Skomponowane na nasze piąte urodziny, prawda?
Taka seria limitowana,
Taka seria limitowana. I to jest seria otulająca o takim bardzo ciepłym aromacie, troszkę waniliowym, takim
Czekałam na to.
jak ciasto waniliowe z cytryną.
jak ciasto, tak, takie. Nazwałyśmy ją otulającą, ponieważ ona trochę otula właśnie swoim ciepłym aromatem. Takie były pierwsze skojarzenia, no mamy nadzieję, że będą, tak, że będą się Paniom podobały, że zachwycą tak samo Panie jak Państwa jak nas.
Ja sobie wezmę na wakacje chyba. To są nasze, na urodziny postanowiłyśmy wybrać bestsellery, czyli krem do rąk, to są nasze bestsellery, zwłaszcza właśnie w Sephorze te produkty przodują.
Wybrać bestsellery. Mhm.
To jest skrab cukrowy, masło do ciała i
I
Krem
krem do rąk
balsam.
do rąk.
i wyprodukować te trzy produkty w nowych aromatach. I ten jeden jest taki, jak Renia powiedziała, a ten drugi jest taki, jak teraz powie.
Ten jest taki niezwykle energetyzujący. On jest jeszcze bardziej energetyzujący i świeży niż seria rewitalizująca.
Tak, pomarańcza, grapefruit.
To jest taki, no o tak, tak,
Wytrawny.
Wytrawny cytrus.
właśnie wytrawny cytrus. I znowu, no to samo, co Magda powiedziała. Scrub, masło i ręce. To, co Paniom się zawsze najbardziej podobało.
Kolejne pytanie to jest, jak została wprowadzona na rynek i kiedy i gdzie teraz ją można kupić. 5 lat temu, dlatego teraz mówimy dzisiaj też, świętujemy w tych miesiącach letnich nasze piąte urodziny, bo 5 lat temu marka została wprowadzona do Sephory. I w dalszym ciągu, jeśli chodzi o rynek detaliczny, o sklepy, jesteśmy na wyłączność w Sephorze. Natomiast od kilku lat działa nasz sklep internetowy i działa nam świetnie. Cieszymy się z tego sklepu internetowego, że tak nam prężnie działa i że Państwo, nasze drogie klientki kupujecie, bo przeważnie są to Panie przez sklep internetowy, bo to nam daje wspaniały, bezpośredni z Wami kontakt i możemy reagować na wszelkie sugestie dotyczące również tego, jakie produkty wprowadzić.
I na przykład seria Sweet dla dzieci, która powstała na właśnie po prośbach licznych klientek, które używały kosmetyków dla siebie jako osób dorosłych.
Bardzo wyjątkowa, prawda?
I teraz brakowało kosmetyków dla maluszków, dla noworodków, od pierwszego dnia, ale naturalnych, tak?
Seria. Takich od pierwszego dnia życia. O! Naturalne.
Całkowicie naturalnych. No więc po próbach, po tym jak już wpływały do nas listy, rozpoczęłyśmy przegląd rynku pod kątem właśnie preparatów dla maluszków, co jest dostępne w surowcach, w całym portfolio surowców w zakresie właśnie naturalności. No i czego możemy użyć, żeby stworzyć dla Państwa takie cudne kosmetyki, czego wymagają, co najbardziej lubią dermatolodzy, co cenią pediatrzy oraz panie położne.
Tak.
No ale właśnie, żeby dbać o każdego klienta, każdą grupę, to mamy kosmetyki dla dzieci, mamy kosmetyki, tak jak powiedziałyśmy, dla wrażliwców, mamy kosmetyki dla panów, które
Językowo? O każdą grupę naszych klientów mamy tu hipoalergiczne, do pielęgnacji włosów, do pielęgnacji domowej spa, I co jeszcze mamy?
do pielęgnacji włosów. Do pielęgnacji biustu, tak.
Wyszczuplającą serię do biustu. Sanfan, słuchajcie, Sanfan.
Tak, balsamy opalające.
Mamy samoopalające balsamy, które są oparte na roślinnym dihydroksyacetonie, o co często Panie pytają, bo może być syntetyczny i roślinny. My mamy roślinny, powstały z rzepaku i buraka cukrowego.
Kolejne pytanie, jak już żeśmy pokrótce opowiadały o asortymencie, jak powstaje kosmetyk Pat & Rub i potem gdzie jest produkowany.
A, no może niedługo.
Więc przede wszystkim najpierw powstaje w naszych głowach i w głowach naszych też często klientek, które mówią, a może byście zrobiły olejek tak rozświetlający, albo byście zrobiły, albo byście zrobiły inny zapach,
Tak. Olejek rozświetlający. Albo byście zrobiły inny zapach.
Albo mgiełkę.
albo byście...
Albo mgiełkę.
I zrobiłyśmy.
O mgiełkę pytania były bardzo dawno też.
Bardzo często i
Tak, a i to jest ta nowość teraz, tak.
Przygotowywałyśmy się do mgiełek. I to jest właśnie nowa mgiełka, którą Panie sobie życzyły, żeby ona była delikatna, ale bardziej intensywnie pachniała, żeby Panie mogły pachnieć swoimi ukochanymi seriami, ponieważ seria czerwona i zielona, czyli rewitalizująca, relaksująca, to nasze bestsellery. I żeby móc zachować ten zapach na dłużej, dłużej go ze sobą mieć, właśnie mamy taką mgiełkę. Odświeżającą, nawilżającą zwiększoną.
Tak, więc wracając do pytania, jak powstaje kosmetyk <laughs> Pat & Rub, najpierw jest pomysł, potem najczęściej ja z Renią i z panią Zuzanną ten pomysł omawiamy, wałkujemy.
Surowce. Tak, tak, jak to zrobić?
Zapraszamy do obejrzenia naszego komiksu, który mówi o naszym tutaj wnętrzu firmy i tym, co się u nas dzieje, jest dostępny na naszej stronie www. Bo tam właśnie przedstawiamy reakcję pani Zuzanny, czyli naszego genialnego technologa, na nasze pomysły. <laughs> Generalnie pani Zuzanna uważa, że mamy pomysły kompletnie zwariowane, że chcemy zrobić rzeczy albo niewykonalne, albo na przykład właśnie robimy taką serię męską o zapachu kontrowersyjnym, który potem okazuje się, że i kobiety, panów, którzy używają, i panowie uwielbiają. Także wszystko jest taką jakby burzą mózgów i walką na początku, a potem z tego wychodzą świetne produkty, owoce.
Owoce. Co jeszcze?
No, robimy oczywiście wszystkie niezbędne badania, tak, ale tutaj chcieliśmy opowiadać o tym, co jest...
No. Tak, tak, bo to ważny szczegół, ale potem po tych próbach wszystkie
No i w tym pięknym miejscu przecież są produkowane.
A, tak,
Dziewczyny, nie powiedziałyśmy o
produkowane.
tak,
pięknym, zielonym
Tak,
zielony.
miejscu koło Warszawy.
tak, tak.
Kosmetyki są produkowane w Polsce, pod Warszawą, 50 km od Warszawy.
W Polsce.
Szczególnie przyjemnie w tym miejscu jest wiosną i latem, bo
Aż się uśmiechasz.
Tak, bo tam jest piękny ogród i blisko las.
<laughs>
I ładnie pachnie, <laughs> więc lubię tam jeździć.
tak. <laughs>
Tak, także to wszystko koresponduje i to nam się podoba.
I teraz chciałyśmy powiedzieć, bo pewnie się rozgadałyśmy, o czym byśmy chciały Panią opowiedzieć lub Panom również w kolejnych odcinkach.
Proszę.
O czym? O tym, o co Panie najczęściej pytają, tak? Czy o co nasi klienci pytają. Możemy opowiedzieć o certyfikacji, bo to jest tajemnica, o naturalności,
Czyli o naturalności też, Trochę może o greenwashingu, o tym, jak się pod kosmetyki naturalne inne kosmetyki podszywają.
o greenwashingu. Tak, jaka jest różnica, o co może... Dzień
Dzień
Dzień dobry.
dobry, witamy.
dobry.
Nie wiem, co jeszcze możemy opowiedzieć. O pielęgnacji spa, czyli o naszej ofercie dla gabinetów, dla gabinetów z zabiegami
O pielęgnacji spa.
Ale
Tak, możemy
profesjonalnymi.
możemy też opowiedzieć o tym, jak używać naszych kosmetyków,
pokazać,
O, to jest ważne.
bo jakby są pewne kosmetyki oczywiste, jak
jak używać i pokazać.
Tak.
wcielamy krem do rąk, ale są kosmetyki, o które bardzo często Panie pytają, jak efektywnie
Tak. I jak je efektywnie wykorzystać, tak. Jak z nich skorzystać.
korzystać z kosmetyków, których może aplikacja jest trochę inna, albo można ją, znaczy lepiej ten kosmetyk zaaplikować,
Tak, żeby go
Żeby zadziałał i
żeby zadziałał.
wykorzystać, żeby po prostu on, jego możliwości.
wykorzystać substancje aktywne, które są i żeby zadziałał.
Także
Zapraszamy.
Zapraszamy.
zapraszam.